Czcigodny księże prymasie, drogi księże biskupie Bogdanie, dostojny jubilacie, umiłowani współbracia w biskupie i kapłańskiej posłudze, szanowna rodzino, dostojni goście, szanowni przedstawiciele władz samorządowych, czcigodne siostry, drodzy alumni, umiłowani w Panu siostry i bracia. Każdy jubileusz, jaki świętujemy w naszym życiu, czy to rodzinny, małżeński, a także i kapłański, jest zawsze uroczystością całej wspólnoty. Jubileusz kapłański jest uroczystością rodziny parafialnej, diecezjalnej, a jubileusz biskupa, jak mogliśmy się przekonać, jest wyrazem wspólnoty, która obejmuje cały Kościół. Znakiem tej wspólnoty były życzenia Ojca Świętego Franciszka, które przekazał na dzisiejszą uroczystość. Znakiem wspólnoty diecezjalnej życzenia i słowa wypowiedziane przez księdza prymasa na samym początku. Ja jestem w tym szczęśliwym położeniu, że przez dwadzieścia pięć lat posługi biskupiej biskup Bogdan przez osiemnaście lat był moim najbliższym współpracownikiem i dlatego nie przepada w udziale niebywały zaszczyt, łaska dziękować wraz z całą tutaj obecną wspólnotą za te wydarzenia, fakty, które dopełniły się w ciągu tych dwudziestu pięciu lat, za łaski otrzymane za jego pośrednictwem. Po kolejnych jubileuszach czterdziesto- i pięćdziesięciolecia posługi kapłańskiej, dwudziestolecia posługi biskupiej, które dane było nam wielu obecnym tutaj celebrować, obchodzić, dzisiaj srebrny jubileusz posługi biskupiej. Po ludzku ten jubileusz jest dziękczynieniem za łaski, za ludzi, których dostojny jubilat spotkał w tym czasie, ale jest także spojrzeniem w przyszłość, powierzeniem tej nieznanej przyszłości miłosierdziu odwiecznemu Boga, Jak to słyszeliśmy na początku tej mszy świętej. Ale to jest, jeżeli tak można powiedzieć, ludzki wymiar jubileuszu. Tymczasem to, co najbardziej istotne, ważne, wielkie w każdym jubileuszu, to jest to, co otrzymujemy od Boga. I Pan Bóg w jakiś sposób wychodzi nam naprzeciw w dzisiejszych czytaniach mszalnych. Drugie czytanie mszalne świętego Pawła skierowane do Tymoteusza, według tradycji późniejszego biskupa Efezu, jest wielkim dziękczynieniem za tę posługę kapłańską, a później także i biskupią. I dlatego nawiązujemy właśnie do tych słów, które ukazują nam kapłaństwo jako wielki dar, charyzmat, dar otrzymany dla innych, udzielony przez nałożenie rąk biskupich. I święty Paweł prosi Boga, aby On pozwolił od nowa rozpłomienić ten charyzmat Boży, bo wraz z nim każdy, na którego zostały nałożone ręce, otrzymał ducha bojaźni, mocy, miłości oraz trzeźwego myślenia. Jest to przypomnienie, że dar kapłaństwa jest w pierwszym rzędzie darem Bożej miłości. Darem niczym niezasłużonym. Darem udzielonym dla innych. I dlatego radość kapłańskiego i biskupiego życia polega właśnie na dzieleniu się z innymi, z tymi, do których zostaliśmy posłani, tym, co otrzymaliśmy od Boga. Jego miłością, Jego słowem, Jego bliskością, Jego obecnością. Czcigodny i drogi księże biskupie jubilacie, już na Twoim obrazku prymicyjnym umieściłeś słowa: Pan posłał mnie, abym głosił Ewangelię ubogim i leczył rany skruszonych serc. Tego właśnie zadziwiająco dojrzałego spojrzenia na własne kapłaństwo jako pokorną służ- pokorną służbę Ewangelii uczyłeś się tutaj, u stóp świętego Wojciecha, wpatrując się w świetliste przykłady tych, którzy poprzedzili nas na drodze wiary, biskupa Kozala, sługi Boży, Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego.
A w dniu Twoich święceń Stefan kardynał Wyszyński powiedział do was wszystkich, bo tutaj są także inni kapłani wyświęceni razem z tobą. Pozwólcie, że przypomnę te słowa. Wyjdziecie stąd, nie oglądając się na siebie, aby przepowiadać dobrą nowinę wszelkiemu stworzeniu. Wy, żyjący synowie żyjącego Boga i żyjącego Kościoła, macie życiodajne posłannictwo i z nim pójdziecie, idźcie, aby przynosić owoce, aby owoc wasz trwał. Po pięćdziesięciu latach od tamtej chwili dziękujemy Bogu za te bogate owoce, z którymi stajesz tutaj dzisiaj przed Panem, a my razem z Tobą, dziękując za ogrom darów i łask, których Pan udzielił za Twoim pośrednictwem. Ale raz jeszcze wracamy sercem i myślą do dnia biskupiej konsekracji. Po dwudziestu siedmiu latach kapłańskiego posiewu kapłańskiej służby, jako wikariusza, studenta, rektora seminarium, pracownika kurii, dnia ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku tutaj, w Bazylice Prymasowskiej, z, z rąk świętej pamięci kardynała Józefa Glempa otrzymałeś pełnię Chrystusowego kapłaństwa. W swoim herbie umieściłeś symbol M, znak Twojej miłości do Matki Najświętszej, która tutaj katedrze patronuje od samego początku. Przyjęcie sakry biskupiej, jak powiedziałeś, jak powiedziałeś, w dwudziestym roku, w dwudziestym jubileuszu, z okazji dwudziestego jubileuszu, było najradośniejszym dniem w Twoim życiu. Pozwól, że dodam, dopełnieniem tego dnia jest dzień dzisiejszy, gdzie cała diecezja, cały Kościół Boży Gnieźnieński dziękuje Bogu za dwadzieścia pięć lat biskupiej posługi. Twoja biskupia i kapłańska posługa upływała u boku czterech prymasów, trzech prymasów, biskupia posługa.
I dlatego dzisiaj wracamy po raz kolejny do Twojego biskupiego zawołania. Ewangelizare pauperibus. Głosić Ewangelię ubogim obrałeś jako swoje zawołanie, swoje motto, a powiedziałbym więcej, jako zadanie i treść Twojego życia, która pozostaje do wypełnienia. Te słowa nawiązują bardzo wyraźnie, jak wiemy, do posłannictwa Jezusa Chrystusa wypowiedzianego, początku tego posłannictwa wypowiedzianego w synagodze w Nazarecie. A synagoga w Nazarecie z kolei nawiązuje do słów Chrystusa, który powiedział: jak mnie posłał Ojciec, ja was posyłam. Chrystus znał ludzkie ułomności, ludzkie słabości, ale wraz z tym posłannictwem udzielił nam, biskupom i kapłanom, swojego ducha. Tego samego ducha, który spoczął kiedyś na Jezusie, abyś niósł dobrą nowinę zaślepionym, proklamował rok łaski od Pana i ten symboliczny rok ciągle trwa. Trwa także w roku wiary ogłoszonym przez papieża Benedykta. Wśród wielu świadectw chciałbym odwołać się w sposób szczególny do świadectwa Jana Pawła drugiego wypowiedzianego tutaj w Gnieźnie. Mówił Ojciec Święty z okazji ostatniej swojej pielgrzymki tutaj, jubileusz tysiąclecia męczeńskiej śmierci świętego biskupa biskup i zakonnika benedyktyńskiego jest wezwaniem do refleksji nad tym mandatem Chrystusa. Idźcie i nauczajcie narody. Jest wezwaniem do podjęcia i, i to z odnowionym zapałem dzieła nowej ewangelizacji przez Kościół w Polsce. A potem w Częstochowie dodał: cały Kościół potrzebuje nowej ewangelizacji. Ale nowa ewangelizacja jest także pilną potrzebą ochrzczonego przed tysiącem lat narodu polskiego. Kościół w pierwszym rzędzie oczekuje od was, mówił Ojciec Święty do osób konsekrowanych w Częstochowie, że poświęcicie wszystkie swoje siły, aby głosić prawdę o krzyżu i zmartwychwstaniu Chrystusa współczesnemu pokoleniu Polaków i przeciwstawić się największej pokusie naszych czasów, mianowicie odrzuceniu, odrzucenia Boga miłości.
I mówił dalej Ojciec Święty, wpatrzeni w przykład świętego Wojciecha, z gorliwością i wytrwałością pracujcie nad pogłębieniem wiary i odnową życia religijnego wiernych, nad wychowaniem chrześcijańskim dzieci i młodzieży, formacją duchowieństwa na niwie misyjnej aż po krańce ziemi. Nie trudno zauważyć, że nasz drogi, dostojny jubilat podjął to dzieło prawie dokładnie w tej samej kolejności, w jakiej wylicza Ojciec Święty. Głoszenie Ewangelii młodzieży, rodzinom, formacji duchowieństwa i na obszarach misyjnych. Ponieważ dorosły już nowe pokolenia, pozwól, drogi księże biskupie jubilacie, że w takim stylu telegraficznym wyliczę tylko te dzieła, które w dużym stopniu realizowały się za Twoim pośrednictwem. W większości wypadków nawet przewodniczyłeś tym, tym instytucjom i tym wydarzeniom w naszej archidiecezji. Najpierw Kongres Eucharystyczny zwołany przez księdza kardynała Glempa w przygotowaniu uroczystości milenijnych świętego Wojciecha, następnie peregrinacja relikwii świętego Wojciecha w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt sześć, a potem lata synodu archidiecezji gnieźnieńskiej, przygotowania do misji ewangelizacyjnych, misje ewangelizacyjne w diecezji. Przewodniczyłeś Komisji Duszpasterskiej, której zadaniem było przygotowanie archidiecezji, a potem kolejne pielgrzymki Ojca Świętego w roku dziewięćdziesiątym siódmym, dziewięćdziesiątym dziewiątym, gdzie był reprezentowany przez sekretarza kardynała stanu, i w roku dwutysięcznym. Przygotowanie archidiecezji w wymiarze duszpasterskim było ogromnym zadaniem. Byłeś nieustraszony i w sposób niestrudzony szedłeś do rodzin, do ludzi w trudnym położeniu, opuszczonych, cierpiących, aby wskazać im światło, moc i nadzieję Ewangelii. Służyć tym, co sami otrzymaliśmy od wiecznego Boga. Dawać nadzieję, której nikt inny poza Chrystusem dać nie może. Nadzieję, która sięga nawet poza grób.
Już jako kapłan służyłeś ofiarnie posłuże, posłudze duszpasterstw, lekarzy, pielęgniarek. I nawet wtedy, kiedy zostałeś zwolniony z tego, tych obowiązków, nadal byłeś wszędzie tam, gdzie potrzebowali Ciebie ludzie. A dobry Bóg nie odmówił Ci, nie poskąpił przymiotów ducha, umysłu i serca, które uwiarogodniły Twoją wzniosłą dewizę życiową Evangelizare pauperibus. Nieść nadzieję wszędzie tam, gdzie ona przegasa, rozpalać miłość tam, gdzie ona gaśnie i wzmacniać wiarę. W głębokiej pokorze dzisiaj w tym szczególnym momencie powtarzamy słowa apostołów. Panie, przymnóż nam wiary. Przymnóż nam wiary, abyśmy także widzieli, ile z Boga jest w tym wydarzeniu, które dzisiaj tu przeżywamy. Przymnóż nam wiary, abyśmy oglądali prawdziwe oblicze Kościoła, Jezusa żyjącego pośród nas, a nie oblicze często zranione i zeszpecone za pośrednictwem ludzi. On właśnie dlatego przyjął na siebie całą ludzką niedolę, całą ludzką słabość, byśmy mogli w tym Kościele podziwiać i kochać wielkie dzieło odwiecznego Boga, żyjącego Chrystusa, który także dzisiaj oddaje się nam całkowicie i niepodzielnie. Oddaje się każdemu z nas, oddaje się rodzinom, oddaje się kapłanom. Przez wszystkie lata Twojej biskupiej posługi organizowałeś duszpasterstwo rodzin, przez formację odpowiedzialnych za poradnictwo rodzinne, spotkania, rekolekcje, dni odnowy dla samych małżonków, które prawie zawsze prowadziłeś osobiście. I w tym względzie mogę o tym zaświadczyć. Nasza archidiecezja wyprzedzała inne diecezje dzięki Tobie. Pytano, jak się to robi? Jak możemy wyjść naprzeciw potrzebom rodzin rozbitych, o których też nie, nie zapominałeś.
Z, właśnie z inicjatywy księdza biskupa Bogdana i jego najbliższych współpracowników zrodziły się spotkania misjonarzy i ich rodzin, a taką piękną pozostałością są spotkania misjonarzy z okazji uroczystości świętego Wojciecha, gdzie od prymasa otrzymują krzyż misyjny, tu kolebki naszych ojczystych dziejów, trumny świętego Wojciecha. Jeden z biskupów niemieckich, który uczestniczył w tych uroczystościach, powiedział: dziękuję Bogu, że jest jeszcze jakiś kraj w, po-, w naszej Europie, który posyła misjonarzy. I trzykrotnie pytał mnie, uczestnicząc w tej uroczystości, czy to są wszystko misjonarze i misjonarki z Polski. Z radością i dumą powiedziałem, tak, z całej Polski, z wszystkich zgromadzeń zakonnych. A on mi na to powiedział, w pozostałych krajach Europy chyba z wszystkich tych gremiów nie zdołalibyśmy tylu misjonarzy zgromadzić. Wielki dar i znak Bożego błogosławieństwa. I tak można by wyliczać jeszcze wiele innych rzeczy. Twoja troska o niepełnosprawnych. Bardzo często osobiście udzielałeś z radością sakramentu bierzmowania tutaj w katedrze ludziom niepełnosprawnym. Twoja troska o katechetów, nauczycieli. I wszystkie formy duszpasterstw specjalistycznych były pod Twoją troskliwą opieką. Zawody, stowarzyszenia, nie muszę ich wyliczać, bo mniej więcej znamy. I wszystko to spełniałeś poza normalną posługą duszpasterską biskupa, administracją w kurii metropolitalnej, oczywiście razem ze swoimi współpracownikami. I dlatego również im dziękuję w tym szczególnym dniu naszego wspólnego jubileuszu. Ksiądz biskup Bogdan, który do dziś dnia służy swoją posługą na miarę możliwości, był i jest wielkim Bożym darem dla naszej archidiecezji. I dlatego pozwól, drogi księże biskupie, że na zakończenie skieruję do Ciebie bardzo osobiste słowa.
Pragnę się dołączyć do podziękowań wypowiedzianych przez księdza prymasa. I pragnę podziękować Tobie, że wzorem ucznia apostolskiego świętego Tymoteusza masz tak znaczący udział w trudach, ale i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii, ustawicznie według mocy Bożej udzielonej Ci w dniu Twoich święceń biskupich. Dziś wraz z Tobą wdzięcznym sercem dziękujemy Bogu przy ołtarzu Pańskim. Dziękujemy Bożemu Miłosierdziu za ogrom otrzymanych darów, za posługę sakramentalną, krzepiącą serca ludzkie, za orędzie ewangelizacji i nadziei, za Twoje żywe świadectwo wiary, także pośród rozlicznych doświadczeń, za umacnianie młodzieży darami Ducha Świętego w sakramencie bierzmowania, za Twoją formację przyszłych kapłanów, którą służyłeś swoim doświadczeniem. To właśnie żywa wiara otwiera serca ludzkie na łaskę Boga. Daje światło i nową moc. Wsłuchujemy się od nowa w słowa Jezusa Chrystusa. Gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniami, przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Tak w imię prawdy musimy powiedzieć, że wszyscy nieco wątpimy, czy to jest możliwe. Ale Chrystus chciał nam jedno powiedzieć, że wiara naprawdę czyni cuda. I myślę, jeżeli spojrzymy na nasze minione życie, to każdy z nas znajdzie taki moment, który jest wielkim cudem wiary. A zatem w wierze prosimy, by Bóg za przyczyną Matki Bożej, której powierzyłeś swoją posługę, za wstawiennictwem świętego Wojciecha, który prowadzi Ciebie przez Twoje całe życie, by wspierał Ciebie, abyś mógł także uczynić wszystko, co Ci polecono. I abyśmy razem z Tobą mogli dzisiaj powtórzyć: a kiedy zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy zrobić i powinniśmy zrobić, powiedzcie, sługami nieużytecznymi jesteśmy. Te dwie wypowiedzi wydają się być sprzeczne, a one są głęboko komplementarne.
Bo tylko człowiek głębokiej wiary może powiedzieć, że wszystko, co mamy, co posiadam i czym jestem, mam z woli i miłości odwiecznego Boga. I taki człowiek wiary zawsze jest głęboko posłuszny. A zatem sławiąc wielkie dzieła Boże, razem ze świętym Pawłem wyznajemy: z łaski Bożej jestem tym, kim jestem, powołany i przeznaczony przez Jezusa Chrystusa do głoszenia Ewangelii. I dana mi została łaska, która nie okazała się daremna. Pracowałem ze wszystkich sił, ale moje dziękczynienie kieruję do Ciebie, bo co prawda nie ja, ale łaska Boża we mnie i dlatego odwiecznemu Bogu chwała i cześć po wszystkie wieki wieków. Amen.